Dzień dobry, a w zasadzie to już dobry wieczór, bo już jest godzina dziewiętnasta czterdzieści. A my jedziemy sobie. A wiecie, gdzie jedziemy? Nie wiecie, gdzie jedziemy, ale już wam mówię. Wyjeżdżamy na wakacje do Chorwacji. Jedziemy tam pierwszy raz w ogóle z całą naszą czwórką dzieci, pierwszy raz za granicę, z przyczepą. No, mega wyzwanie. Zobaczymy, jak nam pójdzie trasą. Mamy nadzieję, że bez żadnych tam ekscesów po drodze. Także jedziemy sobie A jeden, jeszcze jesteśmy w Polsce. Za jakieś czterdzieści pięć kilometrów będziemy dopiero zjeżdżali, wjeżdżali na Czechy. Także jeszcze czeka nas tutaj mały postój. Dzieciaki są głodne, my też w sumie jesteśmy troszeczkę głodni, także maczek po drodze jest obowiązkowy.
Dzień dobry, witamy z Austrii. Spaliśmy tutaj na parkingu. Teraz się zbieramy i jedziemy dalej. Samochód zatankowaliśmy. Mamy dwieście kilometrów z haczkiem do granicy słoweńskiej. No i jeszcze daleko, daleko do, do celu. Jedziemy na kemping w Chorwacji, Zaton Holiday Resort. Prawdopodobnie tam, no zobaczymy jeszcze, jak to się tam wszystko okaże, ale, ale chyba będziemy tam. Wczoraj przyjechaliśmy w nocy, znaleźliśmy ostatnie dwa miejsca na tym mopie. No pełne, ale od początku granicy to był to chyba taki jeden prawdziwy mop, nie? My na małym postoju w Słowenii. Obiadek zjedliśmy i napijemy się jeszcze kawki z Agą i, i będziemy ruszać dalej. Słońce naparza niesamowicie, no trzeba się schować w cieniu. Tutaj też przyczepkę z autkiem postawiliśmy mniej więcej w cieniu. To Michał, no tu chłopaki już troszeczkę, <laughs> troszeczkę ich poniosło. Tam się bawią na jakimś opuszczonym. Jakaś knajpka chyba opuszczoną. No, winietkę kupiłem. Naklejona już na szybę, także można jechać po Słowenii. No, stoimy gdzieś przed Mariborem. Za dziesięć piąta. Będziemy się zbierać, jechać dalej. No mamy jeszcze jakieś chyba to trzysta pięćdziesiąt kilometrów może do przejechania. Zobaczymy, ile, ile da radę się przejechać dzisiaj.
Jesteśmy, dotarliśmy do celu. <laughs> Witaj kemping Zaton Holiday Resort. Właśnie tutaj ustawiamy się.
Dudki w Chorwacji.
Dudki w Chorwacji, dudki zadowolone, dojechali tysiąc czterdzieści kilometrów. Nie, Wojtuś?
I, do, i dogadali się po angielsku w recepcji.
I dogadali się. <laughs>
Dogadali się może za duże słowo.
No, no ale pani się dogadała z nami, ale nie, jesteśmy już, właśnie tutaj sobie ustawiamy przyczepkę.
No prędzej ta pani się dogadała z nami.
I co? I będziemy potem, zjemy coś i...
No wody idziemy.
Ahoj, przygoda, zwiedzamy. Idziemy do wody pewnie. Do wody.
My już jesteśmy rozłożeni. Teraz grzejemy obiadek. A właśnie, właśnie rosołek już tu zaczyna się gotować. Na bałagan w zlewie, nie zwracajcie uwagi. To po podróży zrobiliśmy tysiąc, no niecałe tysiąc sto kilometrów. Bez żadnego żygania, nie? Bez żadnych kupek, żadnych jakichś dziwnych postoi.
No. Mhm.
Rozłożyliśmy się. Tu na razie autko, ale to tak tylko wstępnie.
Janek, chodź, tata, ja chodzę na bok.
Dobrze. Stanęliśmy sobie tak tutaj między drzewkami, żebyśmy mieli trochę cienia, no bo no w słońcu to się idzie ukisić. <laughs> Już Kuba wakacyjna stylowa. Kuba, Kuba, wakacyjna stylówka? Nie? O.
A ja, a ja, a ja idę chłopakami.
O. Oni z chłopakami idą. Dobra, my tu zjemy rosołek, no i będziemy się szykować, zobaczyć to Morze Adriatyckie, nie małżonko? Proszę, to już przyszedł Wojtek. Tam trzeba bilet dodatkowy, wiesz, żeby tam wejść. Tam trzeba dodatkowy bilet, żeby tam wejść. Dziubok! Gdzie ty jesteś? No, ty jesteś za malutki, a poza tym tam trzeba dodatkowy bilecik. Ciekawe ile kosztuje, potem może jakoś pójdziemy się zapytać, nie? A gdzie jest Michał? A Michał jest tam, dobra. Potem będę musiał to... A czemu sobie Wojtek okularów nie wziąłeś? Żeby dawać tu nury i widzieć, co jest pod wodą. Co?
Krab. W środku krab.
Ty jesteś krab.
No, patrz.
Pokaż. Mamy kraba.
Tutaj widać.
Przed chwilą się wynurzył z nory. Coś tam żyje. Ja pierdaczę.
Szukam trzeciego.
A ten wychodzi?
No, no patrz.
Zobaczcie, złapaliśmy kraba. Małego w muszelce. No i Michał daje drugiego tutaj.
No, patrz. Jest.
Padł. No i już mamy dwa kraby. Fajnie, strasznie ciepło. Pokąpaliśmy się, zjedliśmy obiadek. Tu dziubok. Zadowolony jesteś, Kuba?
Daj mi to.
A gdzie ty jesteś?
Chorwacji.
W Chorwacji, no tak.
A daj mi to. Daj mi to.
Czekaj, ja coś powiem i ci dam, dobra?
Okej.
Dobra, więc nawijam szybko. Eee, rano byliśmy się pokąpać w morzu z Kubą, nie? Wszyscy się kąpali, nie? Wszyscy się, wszyscy się kąpaliśmy. Woda super, cieplutka, przejrzysta. Zjedliśmy obiadek i idziemy teraz na baseny zobaczyć, jak tam będzie, nie? Tak, Kuba?
Ała.
Idziemy na baseny się pokąpać, no. Dobra, nagła zmiana planów. Byliśmy się pokąpać w morzu, ale na stronie, gdzie jest plaża piaszczysta. Teraz idziemy na, na stronę, gdzie są kamyczki. Ponieważ moja małżonka spragniona kamyczków, więc idziemy na stronę, gdzie są kamyczki. A potem może pójdziemy na baseny. Zobaczymy, jak się, jak się dzień ułoży. Obiadek zjedliśmy, troszeczkę odpoczęliśmy, piwko wypiliśmy z żoną i no idziemy, no. Janek poszedł po Michała, bo jest na placu zabaw. Chłopaki tu jeszcze coś tam grandzą i, i będziemy szli. No, no i tyle, no. Widzimy się, widzimy się albo nad morzem, albo na basenach. Hej. To można kąpać takie małe dzieci nawet. Taka mała wanienka jest. Nasze chłopaki nawet się potrafią kamykami bawić. Zamiast piasku. Czekamy na Michała. Czekamy na Michała, bo Michał poszedł kubkę strzelić. A my na niego czekamy i na szczęście mamy miejscówkę w cieniu do czekania. I idziemy na kamienistą plażę, potem na baseny się przejdziemy. Zobaczymy tu i tam. Ram pam pam. Nie, Janek?
Nie.
Tak czy nie?
Nie.
A to plac zabaw. Niedaleko naszej parceli.
Okej, dotarliśmy na kamyczki. No i rozpoczęło się wielkie zbieranie muszelek, szukanie krabów i rzucanie kamieni do wody, no. Zobaczcie sami. Tu Wojtek wrzuca jakieś kamyczki do wody. A tutaj chłopaki i Agnieszka. Co, gdzie macie te kraby?
Nie, nie ma na razie, ale...
No to za czym patrzycie?
No szukamy ich, bo one tu pewnie mieszkają w tych dziurkach, nie?
Co?
Hubert, patrz,